Ale Wiktoria musi zrozumieć. Pan też musi zrozumieć. Ta nauczycielka. Dziewczynki, co tu robicie? Czekają na Was w klasie. Poza tym macie próbę ze mną. Szybciej. Zadzwonię później. Żegnam Pana. Proszę o ciszę. Chcę Was zawiadomić, że oficjalnie Arango oficjalnie zatwierdzono nasz wyjazd noworoczny. Cisza. Będziecie mieli dużo czasu na świętowanie. Tym razem tam polecimy. Informuję Was, że podczas tych ferii będziecie pod opieką pani Almy Ray i pana Octavia Reverte. Nie, cicho. Pardo? Co? Jest pewien warunek. Jaki? Musicie się przyłożyć do treningu. Już wiecie co robić. Jedno pytanie. Nie wiem, czy mój tata mnie puści. Trzeba skołować super imprezkę. Weźmiemy płyty, filmy i trochę alkoholu. Tak jest. Świetny pomysł. Trzeba tam pojechać i zrobić próbę. Czas zacząć trening. Proszę ich zabrać. Chodźcie. Nie mogę, wyglądamy jak pajace. Boisko czeka. Chodźcie. Chodźcie. Ale my nie chcemy. Nie skończyłam ci mówić o Mateo. Próbował wysądować co lubisz. Chyba chce ci coś dać. Co mu powiedziałaś? Kwiaty lub coś mega fajnego, co lubią wszystkie kobiety. Odbiło ci? Co najmniej platynowy pierścionek. Powiem mu następnym razem. Nie zamierzam z nim chodzić. Dlatego mam to gdzieś. No go wystawisz? A, w czym problem? Nie rozumiem, czemu wystawiasz do wiatru chłopaka, który za tobą szaleje. Bo chcę odzyskać Tomasa. Tak ci na nim zależy. Jasne, że nie. Chce, Chce się tylko odegrać na Giovanni i Diego. Nie daruję im tego. Tak, nie można. A biedny Mateo? Poradzę ci coś, jako najlepsza przyjaciółka na świecie. Nie, nie bierz chłopaków, chłopaków tak poważnie. Byłoby ci łatwiej żyć. Jest coś jeszcze. Jeśli chodzi o Mateo, to skończ A o kogo? O Mie. O co chodzi? Dołączy do cheerleaders. Co? Fajnie, że Dyro pozwolił nam jechać Chyba natchnął go duch świąt częściej. Czekaj Musisz mieć coś nowego na Sylwestra Pokażę ci, co ja włożę Usiądź, bo padniesz Ostatnie buty, które mi przyniosła Anita Są super Nowy rok, nowe buty Zmieszczą się do walizki? Jeśli wyjmiesz je z pudełka, to na pewno. Też poproszę Ani te o nowe buty. Tylko żeby nie były takie jak moje. Jasne. Chcę być wyjątkowa. Jak mogłaś na to pozwolić? Może o tym nie wiesz, ale w Wiko mam mega doła. Dlatego mnie chce być z nią w tej samej grupie. Przecież to nie jest <mulity> takiego, że mi, Mia chce być czyrliderką. To najgorsze co może się zdarzyć Ale ja jej na to nie pozwolę Nie mów taką o Mili. Pamiętaj, że jest moją przyjaciółką Sorki, ale wkurzam się, bo chcę tylko cię bronić Nie musisz bardzo się cieszę, że Mia dołączyła do cheerleader. Rozumiem to, ale nie zapominaj, że ona nie pozwala ci zabłysnąć. Ale nie martw się. Ja ci pomogę, bo jestem Twoją przyjaciółką. Trzeba przygotować kilka fajnych piosenek na tego Sylwestra. Wezmę Vanilla Ice. Jack, jedziesz z nami? Już cię zapisałem, ale nie mogę przyjść na waszą imprezę. Czemu? Mam pewne plany. Muszę się wyspać. Słyszeliście? Heidi jest nie w humorze. Koniec wygłupów i na boisko. Czemu musisz się wyspać? Mamy zobowiązania na początek roku. Co takiego? Idę do Sabrina Szkolna impreza nie zdarza się na co dzień. Nie nalegaj, nie dam rady. Sabrina mnie potrzebuje. Czemu? Zaraz po Nowym Roku idzie do szpitala. Sabrina? Raz, dwa, trzy. Palmo, nie mogę chodzić tak długo bez odpoczynku. Przecież jesteś przyzwyczajona. Jasne, ale... Wymyśliłam coś super ważnego Dla cierwiderek i chłopaków okay. Tak, mówiłam o tym dziewczynom I spodobało im się Świetnie. Powiedzmy, że to moje różowe pompony Wszyscy jesteśmy w jednakowych strojach Trochę się wstydzę Cudownie Elite Way School Nasi chłopcy wygrają, bo są super przystojniakami i mistrzami Strasznie się wstydzę. Wszystko, co proponujesz, jest dla nas ważne i doskonale pasuje do mojej muzyki. Będziecie najlepszymi cheerleaderkami na świecie. Mam jeszcze tysiąc innych pomysłów. Jakich? Pamiętacie, jak to szło? Coś takiego. Wszyscy to tańczą na zawodach międzyszkolnych, ale my dodamy ręce. Co dalej? Muszę to przemyśleć. Już mi się podoba. Teraz wszystkie razem.